Cześć, z tej strony wasz ulubiony kolega ScamReX. Witam was ponownie w czwartym odcinku Holidays Minecraft. Z góry przepraszam za to, że nie było przez dłuższy czas odcinków, ponieważ czekałem na nowy mikrofon, który pewnie teraz rezultaty tego słychać. No i czwarty odcinek właśnie trwa. Jest flaga Polski. Nie ma już tutaj tej lepianki. <clears throat> Przepraszam. I co w dzisiejszym odcinku takiego ciekawego zrobimy? Tak, dekoracja domu taka wstępna. W dzisiejszym odcinku musimy się trochę poopalać, bo umówmy się, cały czas żeśmy, że tak powiem, opierdzielali się, więc trzeba teraz dodatkowo się jeszcze poopalać. No mi się wydaje, że do opalania koniecznie przyda się warstwa gruba ubrań, miecz i specjalna skrzynka, w której znajdziemy niepotrzebne rzeczy, czyli teraz kilofy, zapasy żywnościowe, pochodnie, drewno. Tak. Okej. Teraz sobie to trzeba jakoś jeszcze <clears throat> udekorować. Jest dobrze. A tak na serio, w dzisiejszym odcinku musimy zejść do kopalni, poszukać jakichś surowców, bo widzicie słabo. Jedna sztabka żelaza, jakieś 13 węgla, 0 złota, nawet pół diamentu nie ma. Tylko marchewka z zombiaka dropła. Więc smutno trochę. No ale dobra, okej, mamy sprzęcik. Zasuwamy już do pierwszego cave'u, jaki znalazłem. Właściwie to jest kanion, nie wiem jak jest kanion po angielsku, ale nazwę to Big Cave. No i tam zaczniemy poszukiwania surowców. To będzie nudny odcinek. Chyba każdy, kto nagrywa taki odcinek, mówi, że jest nudny. Chociaż nie, ja wam powiem, że to będzie zajebisty odcinek. Tak, to będzie zajebisty odcinek, bo na przykład coś hardkorowego trzeba zrobić. Poczekajcie. Tutaj jest to. Jak spadnę, to chyba się nie zabiję. Zobaczymy. No, przeżyłem. Doskonale. Dobra. I teraz tak, w prawo czy w lewo? Wiecie co, w prawo... O kurde. Co to jest? Wow, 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 wow. Jacyś strażnicy tutaj stoją. O kurde, co ja ci zrobiłem, debilu? Wal się. O dobra, mamy węgiel. Mi się wydaje, że właściwie w tym odcinku tego kopania bardziej zajmiemy się eksploatacją jaskiń, aniżeli kopaniem surowców, bo to jest bardziej nudne. Ogarniania co tutaj jest, czego tutaj nie ma.
Ale oczywiście wstępne surowce z wami trochę pozbieram i możemy potem się przejść gdzieś głębiej. Ja wziąłem pochodnie, wziąłem... A właśnie, zapomniałem o najważniejszym, zapomniałem o koblu na materiały, które posłużą pod rafinerię. Albo pod szkielet, czyli że po prostu schodzimy i wchodzimy po nim. Dobra, dokopię sobie jeszcze trochę tutaj tego węgla. I zmierzamy dalej. Dobra, wystarczy tyle. Tutaj nie. O, tu jeszcze trochę żelaza. No i w tym momencie mam na żelazny kilof, nawet na dwa. Okej. Jaki jest ten poziom? Minus 54. To teraz... Jezus. Ja tam nie chcę schodzić, bo ja nie wiem, co tam będzie. Ja tam za bardzo dużo nic nie widzę. O kurde. O, Jesus. To jest niesamowite, co nie? Patrzcie. Opa. Okej. Tutaj... A Jezus, tutaj jest ciemno jak w dupie, wy możecie nic nie widzieć. Boż, ale fail. <clears throat> Tutaj żadnego cave'u nie ma. Więc spindramy się do góry. O, właśnie tak. Dokładnie. Zajebiście. Ale to zarąbiście wygląda, ja nie mogę, patrzcie. Wow. Dobra. Koniec mi trężenia. Pora napierdalać. Nie wiem, czemu ja się nie lubię bawić z creeperami, niech wypuchają. Tylko mnie te szkielety trochę irytują. <laughs> Napier z karabinków. Yeah. Level up. <laughs> Jezu, tutaj wy nic nie widzicie. Ja tak nad wami znęcam. Przepraszam na chwilę. Dalej nic nie widać. Hopa. Hopa. O, jest żelazo.
Żelazo. I ja mam do was takie pytanie. Co robimy w następnym odcinku? Zająć się bardziej, nie wiem, dalszą częścią zbierania surowców z wewnątrz. To jest pierwsza opcja. Drugą opcją zrobić jakiś magazyn. Trzecią opcją zająć się już jakąś dekoracją otoczenia. Czy nie wiem, czy coś jeszcze, czy jakąś piwnicę zrobić w domu, czy coś. Może strych. Albo, nie no, strych nie, piwnicę bardziej. Co wam podoba się, to możecie napisać w komentarzach. Okej, tutaj jest ślepy zaułek, czyli ogólnie na uj tu wchodziliśmy. No ale jak już weszliśmy, no to pokopiemy trochę. I to będzie krótki odcinek, nie będę was jakoś tak zanudzał. Nie powiem, jak długim okresem produkcji mojej. A to ciekawe, tego żelaza to jest tyle. Ile tutaj? 8 było? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no 8. Ładnie. Dobra. Tutaj sobie latają nietoperki. My tutaj sobie kopiemy. I jeszcze chciałbym zaznaczyć, że chciałbym zrobić... Uuu, lol, czekajcie, tam byliśmy tam, no to trzeba teraz stąd wyjść. Tutaj. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, słuchajcie teraz uważnie, że poszukuję jednej ogarniętej osoby. No najlepiej, żeby miała tego oryginalnego Minecrafta pod zrobienie pewnej historii związanej z tą serią. Więcej nic na razie nie powiem. Będzie to historia po prostu, jakaś opowieść związana z moim Minecraftem, ze świętami, czyli Holidays. Jeżeli jest jakaś w miarę ogarnięta osoba, która, nie wiem, nie ma lagującego kompa, nie ma przerąbanych starych w pokoju obok, czy po prostu lubi się nie wygłupiać, to z miłą chęcią może do mnie napisać. Możemy się jakoś zgadać na Skype'alu i ustalić co, jak, gdzie i którędy. Ogólnie chodzi o opowieść z fabułą dla dwóch osób. Jeżeli stwierdzę, że będzie potrzebna jeszcze jedna osoba, to nie ma problemu. Wszystkim moim widzom bardzo dziękuję za oglądalność. Wybiłem już 150 subskrypcji w tak krótkim czasie. I mam nadzieję, że na tym, że będzie się pięło wszystko w górę, że będę mógł dumnie, że tak powiem, napierdzielać klocki z moimi widzami. Że ktoś jednak będzie mnie oglądał i nie będę <laughs> sam w kwadratowym świecie, że jednak mimo iż gram sam, to jednak będę miał te głosy z <laughs> internetu, zrób to, zrób tamto, bo to jednak cieszy. Oj, chyba nie wyłączyłem sobie Skype'a. No nie przeszkadzać, więc możecie widywać od czasu do czasu jakieś ikonki.
No ale dobra, okej, słuchajcie. Tutaj już chyba nic nie zrobimy. Trzeba będzie wyjść na górę, tak. Hop, hop, aha, hop. Dobra, do góry. Tam pamiętam, że jeszcze mieliśmy możliwość pójścia w drugą stronę. O, właśnie chyba w tą. Poczekajcie. Aha, tak, w tą. I... Nie, zaraz co ja gadam, Boże. W tą stronę. My right arm's also stronger than my left arm. Czyli jeszcze raz. Pytam się was, co chcecie, abym nagrał w następnym odcinku. Czy ma być to już dekoracja terenu, zewnętrzna czy wewnętrzna? Nie wiem, zrobić jakąś piwnicę, magazyn, nie wiem, cokolwiek byście chcieli, to mogę zrobić. Yeah, 15 level. Czy zająć się po prostu dalszym kopaniem i tak dalej. Oj, zgasiłem światło. Przepraszam. Dobra, dobra, tutaj, co my tu mamy? Tutaj chyba nic nie będzie. Więc jest na razie taki ślepy kanion bez żadnego cave systemu. Trochę słabo. Hopa. O, creeper, siema. No ale no żeby od razu tak wybuchać, no proszę cię. Chwilę, człowieku, ogarnij się, Jezus Maria, na wizji jesteś. Boże, jak ja nie ogarniam takich ludzi. Słuchajcie, ostatnio rozmawiałem ze znajomym i <laughs> jakoś creepera nazwał. Aha, że co to jest za zwierzę? <laughs> Ja nie mogę. Creeper zwierzę. Chociaż w sumie ciekawe, kim jest creeper. Jak wiecie, kim jest creeper, co to jest za rodzaj, nie wiem, stworzenia, to możecie w komentarzu mi napisać, bo to jest w sumie bardzo ciekawe. Owszem, wiem, że on jest zasilany przez nerwy, ma podpięty do nerwów TNT, kiedy nerwy mu podskoczą, to wybucha. Ale co to jest za rodzaj stworzenia i tak dalej. Można fajną anegdotkę o tym stworzyć, na ten temat stworzyć. No ale dobra, mój czas chyba nagrywania zbliża się końcowi, bo chcę nagrywać maksymalnie 15 minut. Więc jeszcze tylko dokopiemy tutaj to żelazo i to wszystko obok. O, świetnie. Jezus, ile tego jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Lole, nie wiedziałem, że ja umiem do tylu liczyć. 8, 9, 9, 10, 11. No i chyba w tym momencie pobiłem po prostu swój rekord w wydobywaniu żelaza. Chyba najwięcej wydobyłem 9 sztuk, a teraz jest 11. Więc niby cave taki dupiasty, a jednak zarąbisty. Dobra, dokopujemy to do końca i kończymy. Hop, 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 hop. No szybciej. Aha, i jeszcze ostatnie pytanie. Od następnego odcinka będę planował dodawać jakąś taką luźną muzykę pod tło Minecrafta. I teraz mi powiedzcie, czy to ma być muzyka z Minecrafta związanego, czyli że tutaj muzyka Minecraftowa będzie odpalona na taka lekka, przyjemna, symboliczna, czy jakąś swoją dowolną muzykę puszczać, przy okazji możecie odkrywać coś, co się wam podoba i tak dalej, i tak dalej. Po prostu czy Minecraft ma być z muzyką z Minecrafta moją, czy w ogóle ma być bez muzyki, z samymi dźwiękami kopania. Czy was nie irytuje moja mowa i tak dalej. Kurwa mać. No. Dobra. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się wszystko podobało, pamiętajcie, komentarze. Komentarze to jest coś, co mnie najbardziej ucieszy. Aha. <laughs> O, fuck. Więc tak, komentarze to jest wszystko, co mnie tak najbardziej cieszy, bo jak piszecie, że jest fajne, czy na przykład głupie, czy cokolwiek na ten temat, czy zrób to tamto, to po prostu to jest, Jezus Maria, nietoperz mi w serce wleciał. To jest po prostu bardzo angażujące. Jak zostawiacie lajka, to też mnie w pewnym stopniu mobilizujecie. A jak subskrybujecie mój kanał, to ja totalnie już się cieszę, że coraz więcej osób, że tak powiem, jest w stanie obejrzeć moje wypociny, nad którymi się męczę. Może nie w 100%, ale staram się jak najlepiej, żeby to wszystko wypadło. Wydaje mi się, że teraz te odcinki z Minecrafta na pewno będą się częściej pokazywać, ale liczę na wasze zaangażowanie też w moją serię i na pomoc mi. Mianowicie zgłaszajcie się do tego mojego projektu, który opisuję w trakcie trwania odcinku. Zgłaszajcie się do opisywania tego, co mam robić na swojej serii. No i ogólnie wszystkiego najlepszego. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, nara.